Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jest to czytanie serii Wybierz grupkę kart. I kochani, standardowo trzy grupki. Grupka numer 1 to jest kryształ górski, grupka numer 2 zielony kamień w kształcie serca fluoryt i grupka numer 3 kwarc różowy. Jakie pytanie zadajemy do kart w tym czytaniu? Czy warto angażować się emocjonalnie w tę osobę? Patrzymy. Zaczynamy oczywiście od grupki numer 1, kryształ górski. Grupka numer 1. Czy warto angażować się emocjonalnie w tę osobę? Patrzymy, sprawdzamy to, czy warto. Warto, czy nie warto? Kochani, warto, czy nie warto? Warto, czy nie warto? Karta kapłanki, no kochani. Tu trzeba się wstrzymać, tu potrzeba czasu. Może być tak, że wy macie wybór, wy macie dylemat, intuicja wam coś podpowiada, że coś tutaj może być nie do końca tak, jak być powinno. Być może ukryta kobieta jest też, więc zastanówcie się, czy nie warto na przykład pójść w coś nowego, czy też poczekać na nową osobę, tak? Bo tutaj jest dylemat, tutaj jakbyście mieli przeczucie intuicyjnie, coś wam, intuicja mówi, że on może skakać z kwiatka na kwiatek, bądź że ma więcej osób, czy też jest ukryta kobieta, której on tutaj nie pokazuje, o której nie mówi. Takie możecie mieć przypuszczenia. No, niby jest tutaj zarys jakiegoś zaangażowania się, ale myślę, że to nie jest to. To jest tylko na chwilę, może być fajnie, a później mogą wchodzić jakieś nieprzyjemności. Czy też dylematy, ta osoba też może być po prostu niestabilna emocjonalnie, tak? Skakać pomiędzy jednym a drugim. I tak jak być może to też do Was należy decyzja, być może Wy macie wybór, ale równie dobrze może chodzić o to, że ta osoba ma wybór i tutaj jest jakby ukryta kobieta się mocno pokazuje, która być może właśnie jest powodem tego dylematu, tak? Czyli mężczyzna, z którym macie, czy też osoba, z którą macie do czynienia, ma was, ale ma też kobietę i tutaj jest pomiędzy jednym a drugim i tutaj niby wam coś proponuje, ale z drugiej strony jest ta kobieta, więc to takie mieszane jest. No, czy warto angażować się emocjonalnie w tę osobę? Emocjonalnie nie, tutaj jakaś fajna wymiana przyjacielska bardziej bym powiedział, że możecie sobie pomóc w jakiś sposób, możecie się wspierać, ale na drogę emocjonalną bym nie wchodził z tą osobą, po prostu. Grupka numer 2, fluoryt. Co grupek numer 2? Czy warto angażować się w tę osobę? Już patrzymy, grupko numer 2. Czy warto angażować się w tę osobę emocjonalnie? Czy warto się angażować emocjonalnie w tę osobę? Patrzymy. Czy warto angażować się emocjonalnie w tę osobę?
A, trójka kielichów, no jest zabawa. No kochani, póki co tutaj fajna energetyka się pokazuje przy Was. Ale tak, zwróciłbym uwagę, bo w początkowym stanie ta osoba, bo nie u wszystkich ta osoba jest, u niektórych dopiero może się pojawić, może być tak, że będzie jeszcze jedna osoba, nad którą ta osoba jeszcze będzie w jakiś sposób chciała pracować, czy też coś tutaj ugrać. I tak będzie miała dwie możliwości, dwie opcje, ale niekoniecznie. Możecie spotkać kogoś, ale tutaj też znowu będzie praca, tak jakby trzecia osoba była przy tej osobie bądź przy Was, tak jakby coś gasło i czyli tak jakby kończyła się jedna relacja, ale miała zacząć się zaraz kolejna u Was. A więc myślę, że niekoniecznie z tą osobą, u niektórych tak, u niektórych będzie praca nad osobą, ale tak jakbyście weszli w jakąś relację, skończyli jakąś relację, weszli w nową, początkowo by było fajnie, ale zaraz pojawia się ktoś nowy, ktoś jeszcze bardziej, kto wyda wam się bardziej stabilniejszy, bardziej jakby dostosowany do waszych potrzeb, że wspólnie będziecie się rozumieć. Czyli ja to widzę tak, w tej relacji, czy w tą osobę, widzę, że tutaj będzie jakieś zaangażowanie, ale będzie trochę zabawa bardziej. Będzie próba pracowania, ale tak jak mówię, pojawi się osoba, tutaj pracujecie nad tą osobą, czy próbujecie coś ugrać z tą osobą, coś poważniejszego. Ta osoba może jednak bardziej się bawić niż wchodzić w relację, będzie ucięcie, odejście, ale zaraz pojawi się coś nowego u Was. Tak to widzę u Was. Taka troszkę być może skomplikowana sytuacja, ale jeszcze raz, żeby było zrozumiałe dla wszystkich, z tą osobą będzie jakieś zaangażowanie z Waszej strony, praca nad tą relacją, ale ktoś może ją bardzo bagatelizować, podchodzić do tego jak do zabawy, czy w taki zabawny sposób, w taki lekki sposób. I przy tym pojawia się nowa osoba, czyli zakończenie relacji z osobą, z którą tutaj byście chcieli coś emocjonalnie, bo pojawi się ktoś nowy po prostu. A więc tak to widzę u dwójek. Dwójki, tak to u Was wygląda. Grupka numer 3, kwarc różowy. Patrzymy, jak to u trójek wygląda. Czy warto angażować się emocjonalnie w tę osobę? Czy warto się angażować emocjonalnie w tę osobę? Trójki, trójki, trójki. Czy warto angażować się w tę osobę?
Karta kochanków. No, niektórzy będziecie mieli wybory, będziecie mieli dylematy tutaj. Mogę Wam powiedzieć, no jest przyciąganie, jest fajna energia, ale ktoś lub coś może wzbudzać tutaj jakieś pewnego rodzaju konflikty. Uważajcie na plotki, na słowa innych. Ludzie wtrącający się tutaj mogą być problemem. Albo u Was, albo u tej osoby. Patrzę tak dalej dla Was. No różnie może tutaj być. Ta relacja może się niestety... Tutaj jakby coś się fajnego między Wami zadziało, ale szybko się skończyło. Mogą być rozstania i powroty w tej relacji, mogą być jakieś problemy. Czyli tak, na początku jest fajnie, miło, później są problemy, są kłótnie, są dylematy, odejścia, powroty, znowu blokady i znowu odejście, tak jakby to przeszło na jakąś przyjaźń, która by później jeszcze w dalszym czasie wygasła. A więc tak to wygląda u Was. No uważajcie, słowa tutaj przede wszystkim, na to, co się mówi, jak rozumiecie drugą osobę, jak druga osoba rozumie Was, bo komunikacja tutaj nie najlepiej. No wtrącanie się innych też może być. Problem z wyborem, tak? Jakby ktoś, być może ta osoba też nie potrafiła postawić na Was i to Was będzie denerwowało. Wy tutaj oddajecie się na 100%, a druga osoba nie potrafi, bądź na odwrót. Druga osoba na 100%, wy dylematy, bo coś się wydarzyło, coś się stało. Ciężko mi zapomnieć, nie potrafię się już wejść w relację na 100%. No trzeba tutaj się komunikować przede wszystkim. A powiem tak, będzie fajnie na początku, później się popsuje niestety. Mogą być rozstania, powroty, później może wejść ta relacja, czy też znajomość z tą osobą na jakąś przyjaźń, ale też jakby ta przyjaźń wygasła w pewnym momencie. Czyli mogą być rozstania, powroty, przyjaźń, być może później znowu jakieś uczucie i takie rozstanie już na zawsze. A więc taka mieszanina, no w uczuciach tutaj, tak w sercu, a nie do końca jest wyczyszczona energia, być może u tej osoby, niekoniecznie u Was, przez to ciężko będzie się dogadać. No kłótnie tutaj są spory, walka ze sobą. Zaczniecie jako kochankowie, a skończycie jako wrodzy, po prostu miłość, nienawiść. Tak tutaj wygląda u Was przepływ tej energii w tej relacji. Ktoś też nie do końca dorośle może podejść, przez to będzie konflikt, przez to będzie taka nieprzyjemna energia sporu i też działania za plecami. No tutaj wszystko fajnie się zaczyna, ale później może być już niefajnie poprzez różne, przeróżne tutaj dalsze jakieś działania tej osoby, bądź słowa tej osoby, bądź słowa osób trzecich.
Czy też jakieś działanie osób trzecich w te relacje. A więc tak to wygląda. To były już wszystkie grupki na dzisiaj. Zachęcam Was, kochani, do reagowania, do polubień, do komentarzy, do subskrypcji, ale również do udostępniania moich czytań, jeśli się nie wstydzicie, jeśli się nie boicie. Jeśli chcecie komuś polecić mój kanał, to do tego Was zachęcam. Z góry Wam za to dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym czytaniu na moim kanale.